Yo, siemanko, z tej strony Filip. Dzisiaj będziemy nagrywać, jak przechodzę smoka w Minecraft. Dobra, to ja już zacznę wkładać perły i się i idziemy do tego smoka. Dzisiaj go y, przejdziemy, ale na survivalu. Ja tylko sobie wezmę rzeczy z Gamemonda. No, tak trochę oszuk oszukiwanie. I subskrybujcie mój kanał i dawajcie cztery łapki w górę. Dobra. I dobra. Dobra, to ja biorę te, te oko i je tutaj wkładam. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A właśnie, chwilka, chwila, chwila, chwila. Najpierw założę y, swoją zbroję. Tutaj sobie łuk wezmę, strzały sobie. Nie, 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 nie tu. Tutaj, żeby nie przeszkadzały, przeszkadzały. Dobra, y, bierzemy pierw, co zrobimy, to weźmiemy złote jabłka. Gdzie są złote jabłka? Y, tutaj. Złote zenchantowane. Teraz bierzemy elytrę. Elytra. Tylko że ja nie wiem, czy dam radę na niej polecieć, bo jeszcze nigdy nie latałem na elytrze, tylko na Gamemondzie latałem. W dodatku z fajerwerkami, to nie wiem, czy mi się uda. Sobie weźmiemy jeszcze jakieś bloki tutaj. Sobie weźmiemy, żebyśmy mieli czym się podbudować, jak już wejdziemy. A właśnie, czemu ja te, czemu ja te oko kresu sobie wykasowałem? Muszę je mieć. Dobra, biorę sobie stack. Dobra. No dobra, to chyba jest, wszystko mamy. Jeszcze Gamemonda wyłączamy. O, zrymowałem. Dobra. Yy, dobra, no wszystko, wszystko na pewno mamy. Yy, to jest... A jeszcze sobie wodę z wiaderkiem wezmę, tak. Myślałem, żeby sobie wziąć, by mi w czymś pomogło. To je weźmiemy tu. Dobra. I przechodzimy do tego świata. Żebym nie wpadł tylko do lawy. Dobra. Jest, mamy! Jak to pięknie wygląda. Dobra, yy, yy, coś wyrzucę. Coś wyrzucić. Co by tutaj wyrzucić? Jedno wiaderko. Dobra. Wskakujemy z mieczem. Siup i hop. Dobra, jesteśmy tutaj. Co to jest? O ja. Mm. Ale tu pustka, nic tu nie ma, czarność. Dobra, ja się podbuduję. <gasps> O nie, zapomniałem. Szybko Gamemondo tylko na chwilę włączę i wezmę sobie kilof. Ale ja jestem... Ja kilofu zapomniałem. Przecież my to... Nie, nie wiem nawet, jak długo będziemy to kopać. Dobra, już mi się na górze pokazało smok. Smok kresu. Dobra, ja to muszę zniszczyć. No. I wychodzimy tam. Bo muszę uważać na te endermany. Myślę, że polecimy do... O nie, nie patrz, nie patrz w endermany, bo będzie... No, właśnie. <gasps> Co się dzieje? <gasps> Jabłko! Jabłko! Nie, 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 nie. Ja lecę. Czekaj, jak to się... Jak się leci? Filip?
O, o, o. Czekajcie, bo umiem chyba. O, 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 o. Dobra. Od razu umiem. Dobra, to yy, szybko, szybko, szybko. Szybko, Filip. Nie, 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 nie. Yy, czekajcie, widzowie. No nie, zobaczcie to, widzowie, ja nie umiem. Ja nie, ja nie umiem tutaj podlecieć. No, halo. O, leć. O, dobra. Nie, nie. Może jabłko złote? Jabłko złote jedz. Fajerwerka, fajerwerka, fajerwerka. Ja, dawaj, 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 dawaj. Jest! Dobra. Nie, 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 nie. Szybko, jabłko, jabłko, jabłko. Dobra. I lecimy do następnego yy, tutaj. Nie, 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 będzie, będzie. O, prawie umarłem, prawie umarłem, prawie umarłem. Dobra. Yy, siup, siup i lecimy. Lecimy. Tutaj. Nie, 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 nie. Lecimy, lecimy, lecimy. On nas zabije. Nie, mogłem zniszczyć. O nie, szybko leczeć się. Dobra. Ja przyleciałem koło niego. Bum. Tak, dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, dwa zniszczone. Jeszcze kilka nam pozostało. Dobra, myślę, że tutaj teraz, do tego <gasps> złote jabłko muszę zjeść. I myślę, że do tego tu polecimy. A, jest, byłem, byłem tu, byłem. Szybko, jabłka złote. Dobra, lecimy, lecimy. Lecimy, lecimy. Bum. Nie, nie. O nie. Straciłem. Dobra, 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 jest dobrze, jest dobrze. Nie, o nie! Ile ja mam życia? Jest jabłko. Dobra, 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 do góry. Nie wiem, czy nam fajerwerek wystarczy. Nie wiem, czy nam fajerwerek wystarczy. Dobra. Haha. Jabłko, jabłko, jabłko. Dolecimy tutaj. No, pięknie. Nie, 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 nie! Co ja zrobiłem? No nie. Dobra, lecimy do góry. O nie, ten smok tutaj mi przeszkadza. Nie przeszkadzaj mi. O nie, co się stało? Co się stało? Dobra, nieważne, nie, fajerwerek nam nie wystarczy, będę musiał wziąć. Będę musiał wziąć, bo nam nie wystarczy. Nie! Nie, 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 tak nie będzie. Tak nie będzie. Dobra, dawaj. Bo nie! Nie, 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 nie. Co? Umarłem! Nie! No i nie zabiliśmy go. Mm. No to to koniec dzisiaj będzie na... To, dziś, to na dzisiaj będzie koniec. I zrobimy tak, jak będą cztery łapki w górę, to nagrywamy, jeszcze, to nagram jeszcze raz i spróbujemy drugi raz go przejść i się bardziej, y, bar, mocniej się ule, ulepszymy. Zrobimy mocniejsze zbroje sobie weźmiemy. Dobra. A to to na dzisiaj będzie koniec. No to y, papa i pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał. No dobra, to papa.